Zapraszamy wszystkich na drugą edycję DANCEHALL Celebration. Tylko w Katowicach, tylko w Nowej Szkole Tańca.
DANCEHall Celebration, nowa edycja, nowa energia.
Zapraszamy Was, bo tym razem będzie naprawdę militarnie. Pokażemy Wam inną odsłonę życia Jamajki. Nie tylko tą wesołą i rozkrzyczaną, ale naprawdę gangsterską. Róbcie z nami gangster rock, róbcie killa wacky, killa swing. Zapraszamy Was serdecznie, bo będzie naprawdę groźnie.
DANCEHall Celebration, kolejna edycja. Zupełnie nowe oblicze Jamajki i jamajskiego tańca. Pokażemy Wam militarne kroki, militarne rytuały. Zabierzemy Was na taneczne pole bitwy.
To będzie prawdziwa bitwa!